Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Maria Brzegowy i jestem dietetykiem klinicznym. Specjalizuję się w żywieniu, w chirurgii bariatrycznej oraz onkologii. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie, jak po zabiegu komponować swoje posiłki. Jest to jeden z głównych problemów pacjentów bariatrycznych zaraz po tym, gdy rozszerzają oni swoją dietę. Gdy myślimy o prawidłowej diecie, zazwyczaj pierwsza myśl dla nas to piramida zdrowego żywienia. U jej podstawy w kontekście żywienia mamy produkty takie jak warzywa oraz owoce. Wiemy bowiem, że to one właśnie ponad wszelką wątpliwość powinny stanowić większą część na naszym talerzu. W dalszej kolejności mamy produkty zbożowe, takie jak pieczywo, makaron pełnoziarnisty, ryż oraz kaszę. W następnej kolejności mamy nabiał, czyli mleko, naturalne kefiry, jogurty oraz sery. W dalszej kolejności mamy mięso, ryby, nasiona roślin strączkowych oraz jaja. Z kolei na szczycie piramidy, czyli de facto w miejscu, które informuje nas, że mamy tych produktów spożywać w najmniejszej ilości, ale są one dla nas równie ważne, są produkty takie jak oleje, orzechy, pestki oraz nasiona.